Dostałeś porządny łomot. Witaj, Rip. Twój plan zadziałał. Kit zaprowadził ich w pułapkę. Przenieś mnie do statku. Muszę zregenerować siły.
Used to live my life for you, till my soul got tired. All I was supposed to do, I could fool a liar. Threw it all away, threw it all to find redemption. Gave it all away, gave it all to who would listen. That's the price I paid for being different, and I walk this road.
Czachotrupy 2.0. Część czwarta. Martwa strefa.
Different. I can call this life.
Powinieneś być martwy. Jak widać, martwy nie jestem. Szpukowy przebił cię na wylot. Żadnej dziury nie widzę. Jak udało ci się przeżyć? Widocznie jestem nieśmiertelny. Kit mówił, że Vorgus chce cię wskrzesić. Kit mówi to, co mu się rozkaże. Wpadliście w naszą pułapkę. Co ty gadasz? Zwodził nas od początku. Wiedziałeś o tym? Dowiedziałem się niedawno. Jak zwykle tylko ja nic nie wiem. Czas przejść do właściwej części naszego spotkania. Zmiażdżyć ich. Nieźle poradziliście sobie z moimi żołnierzami. Teraz kolej na ciebie, Spukorusie. Najpierw zmierzycie się ze mną, skoro tak ładnie prosisz. Tego się nie spodziewałeś.
Bułka z masłem. Poziom waszej siły jest naprawdę imponujący. Teraz twoja kolej. Nie mogę się doczekać. Broń się, Spukorusie. Wykończę was pojedynczo. Muszę przyznać, że was nie doceniłem. Staliśmy się silniejsi niż ostatnim razem. To jednak nie wystarczy, żeby mnie pokonać. Przekonamy się. Teraz użyję pełnej mocy. To już koniec. Najpierw wykończę ciebie, a potem tego drugiego. Jeszcze jest szpukowy duch. Nie mogę się doczekać spotkania z nim. Ale ty już tego nie doczekasz. Więc na co czekasz? Żegnaj. Zabiłeś. Kropka. Udało nam się. Pokonaliśmy Spukorusa. Był robotem. Już raczej nie wstanie. Zmiażdżony i to bez pomocy szpukowego. Teraz skopiemy dupsko Worbuzowi. To jeszcze nie koniec. To niemożliwe.
Już po nas. Wróciłeś, szpukowy duchu. Spóźniłem się. Jesteś ostatni. Osiągnąłeś niemożliwe. Już nie jesteś dla mnie żadnym wyzwaniem, Spukorusie. Czy czymkolwiek teraz jesteś. Przewyższyłem cię siłą kilkakrotnie. Bardzo dobrze. Co to za miejsce? Witaj w moim świecie. Oto martwa strefa. Jeśli ja zginę, to miejsce również. Stąd nie ma wyjścia. On cię wzywa.